Plecy.
Leży? Domku mnie! Zderzyłem się z gościem. Nice! Siema, dzisiaj z Hogatym Shepardem i Cricketonem pograliśmy na Erangelu. To był naprawdę bardzo dobry mecz, moi drodzy, więc zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że wam się materiał spodoba. Zostawcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, no i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej serii. Nic mi się nie stało. Gówno.
<clears throat>
Tu
Aha.
Co ty Sylo tak wypaliłeś z tym
jest.
Aha.
teraz?
No bo nic nie ma, żadnych itemów.
Nie pojawiły się.
O Jezus, Beryl. Boję się.
Ale mam spluwa.
Gripów nie ma. Mhm.
Ale mam givera.
O, ale mam givera.
Za chwilę ci ją Shepard pokażę.
Czekam, czekam.
No dobra.
No dobra.
Nie obiecuj, nie obiecuj. No, ewakuacja jest jak coś.
Beryl.
O. Ej, czemu my żeśmy nie wykorzystali wcześniej tej ewakuacji?
O, panowie.
W sumie mogliśmy.
No bo nie było sensu.
Ale w sumie na tą ostatnią strefkę, jakbyś przeżył Sylo, to...
No niestety, no niestety, no.
No w sensie tej ewakuacji chyba nikt nie nosił, nie?
Niestety.
Tak, bo ona ciężka.
A,
No.
MK to jest, jak chcesz, to lepsza.
dobra. No to wezmę ją, ale najpierw idę do bunkru.
I ammo więcej niż chłopie ustawa przewiduje.
Nie mów o ustawach, bo już mi się nóż w kieszeni otwiera.
Ja pamiętam, jak to kiedyś cenzorek mówił, że a po co ci 200 ammo, nie wykorzystasz tego.
A?
Bo to brakuje czasami.
To cenzor mówi, czy ktoś inny?
Cenzor mi tak
Cenzor!
A i
zawsze mówi, on mi tak zawsze mówi.
Tak.
od cenzora się wziął wtedy ten mem? Bo ja pamiętam, że był taki mem.
Tak, tak, tak.
No, on mi tak zawsze mówił. I tak tego nie wykorzystasz.
No.
Po czym cenzorek wyjeżdżał i fikał.
A właśnie to się wykorzystuje, nie?
<laughs>
<laughs>
Nie,
Ile razy 200 ammo było zużywane? Jak się z domków nadupcasz.
O!
o, o.
O! Mosin Nagant.
O, o,
Mosin naganiacz.
O!
Nanga Parbat.
o,
O, naganiacz.
O.
o,
O.
Weź się cicho, bo już mi się głowa lasuje.
o, o.
No dobra.
O.
Ej, Kamil, wiesz co? Ja bym w ligę jeszcze z jedną
No.
Jezus Maria.
dzisiaj zagrał.
Ja nie wiem, do której będę siedział, chociaż spałem dzisiaj cały dzień, to wiesz.
To jest luneta 6, gdybyś chciał,
Ale
W ogóle wiecie o to, że sobie
Kamil.
prawdopodobnie.
sprawdziłem w telefonie coś takiego, mam funkcję ile spałeś, nie?
No, no, no. No.
No.
I średnia spania to jest u mnie 5 godzin w ostatnim miesiącu?
A nie wiem, jak to jest liczone, wiesz. Jak masz zegarek, to jeszcze jest...
No ale ma iPhone'a. To jest iPhone, to jest iPhone, to jest iPhone. Zostaw.
Ale u mnie tak wychodzi trochę. Kurczę pieczone.
Aplikacja mu powiedziała, więc tak jest.
Mhm.
Kurczę, pieczone.
Nie
Mówię.
<laughs>
U Syla ogólnie działa zasada pierwszeństwa.
aplikacja, no ale też tak.
Kto pierwszy powie coś, to to jest już nadrzędne i niezmienialne.
Tak, tak.
Więc jakby jak mu powiedział 5 godzin, to tak jest.
Tak jest.
No tak.
Pierwsze jest święte.
Ten telefon wie.
Dokładnie tak.
On policzył.
O. Może Sylo po prostu chrapiesz, chociaż nie jest.
Tu łazem, tu łazem.
Ja to jest...
Ja nie chrapię jak śpię.
O, w sumie chyba mogę potwierdzić. No.
Ej, strefa, panowie, trzeba na dół mapę odbić.
Ja... No, ale nie wiem, samochodami wszystko, nie?
Tak, tak.
No chyba jo.
To Bodniu prowadź teraz ty.
Boniu.
My mamy dwa samochody.
3.
No to nawet.
Daczka tu stoi.
Ale czekaj. Dobra, paliwa je wystarczy.
Hogaty, jadę z tobą.
Możesz w dupę jeża, no.
Dobra, zejdź po swój samochodzik.
No dobra. Chodź, Krypiet, siadasz ze mną?
Ty, Kamil, robisz?
Nie, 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 mam inny.
<clears throat> Paliwo tankuję trochę.
Tylko razem pojedźmy.
No, Hogaty kieruj, no ja już dojadę.
A, ja myślałem, że można tutaj na te domki spróbować, te lub te do
Które?
Uwaga, żeby do wody się nie
walki.
No to dobra,
wpakować.
No dobra.
do tego. No ja bym wolał te.
Tylko musimy przejechać z prawej strony, nie?
Mhm.
<laughs> Dzisiaj już byliśmy na tych domkach jak coś, na tych o.
Od Jasnej Polany jedziemy?
Do jasnej cholery nawet jedziemy.
Nie.
<laughs> Jasna dupa.
Możemy normalnie przez ten mościk chyba śmignąć.
No dobra, to dzida.
Jeżeli tu nikogo nie było.
O nie, to jest ten kamp z tymi słabymi tymi schodami.
Nie, one są fajne, na tych domkach podjeżdżaliśmy, one są git.
No tak.
To są te schody, przez które trzeba spacją.
Tak. To jest ten kampik, dokładnie. Byliśmy tu dzisiaj. No przejechaliśmy.
No.
To jest nasza trasa, z której tak naprawdę wychodziliśmy. Może nawet nikt nie zlutował tych domków.
Na most?
Zaczynaliśmy ten mecz stąd, więc... Jak nikt nas nie rozwali tutaj na moście, to będzie git.
Nie ma takiej opcji.
Dobra, ja zmieniam samochód, bo nie mam paliwa za dużo.
Mhm.
Wow.
O Jezu, Sylo.
Jezus Maria. Tak zastanawiam się, co autor miał na myśli, wjeżdżając w ten samochód teraz.
<laughs> Co za...
Ale tam chłopa odbiło rykoszet.
Co za baran mnie tu furę zaparkował, no.
Ja wierzę w to, Sylo, że...
Ktoś po lewej strzały, tutaj domki pierwsze, więc musimy coś przejąć.
Tak. To wjeżdżamy na te, wjeżdżamy na te.
Ale nie wierzaj tak. Nie wierzaj.
Zamknięte to jest. Otwarte.
<laughs>
Ale dobra, powoli.
No to...
Nie mieliśmy na te dalsze pojechać?
To jest piękne. No tak, ale na razie Sylo tutaj wszedł.
A tam strzelali stamtąd.
Nie stąd, z lewej strony strzelali. Stąd strzelają.
Dobra, stąd strzelają, teraz stąd strzelają.
Stąd.
No. Z tego...
No to jedziemy dalej, chodźcie.
A to obczajmy w takim razie te domki najpierw.
Nie! Nie jedziemy dalej, bo z tamtych domków...
Masz plecak dwójka, to jest Michał, jaki miałeś.
Tamtych domków, co strzelają panowie, to
Nie, idę,
Tutaj, tutaj, tutaj.
Tu też jest plecak, tu też plecak 2 jest na dole.
dziękuję. O, będzie bliżej, okej, dobra.
Co jest grane?
Dziękuję bardzo, Kamil.
To najprawdopodobniej jest ten... Oni się strzelają z tego domku z nimi.
<gasps> Wiedziałem, żeby wziąć. Mhm.
Wziąć.
Mhm.
To wziąłeś.
Nie, nikt się nie wychyla.
M24.
Ja mam Mosina, ale nie mam lunety, no.
Są na dachu bloku, są na dachu bloku.
Gdzie jest tutaj Hogaty?
Na dole był plecak 2.
Dobra. Dobra. A tu.
Tam, no.
Gdzie?
Sadzi do mnie, brakuje skopa z tego domku podłużnego.
Uważaj, bo dostaniesz naka zaraz. No, są na blokach. No, no.
Z bloku, tak?
No.
Tak, nie, niebieski znaczek i blok. Tam wszystkie skampy są zostawione.
Niebieski, pomarańczowy znacznik.
Niebieski znacznik? Niebieski jest gdzieś w innym miejscu w ogóle.
Tam są goście. Na tym podłużnym budynku.
A.
O, tutaj dokładnie jest gość. Nie mam skopa, no nie poszaleję.
Mam szóstkę.
Pokazywałem szósteczkę jeszcze jedną. Ale B było.
Nie widziałem. To nie w tym meczu.
<laughs> Oczywiście, że w tym. Wyskoczył se z tego budynku na ten drugi. Na ten po prawej wyskoczył gość.
Ja nie słyszałem.
A ja widziałem nawet.
Czekaj, zaskoczę was trochę.
Nie wiem, to jest ta ściana to.
Coś leci.
Ja.
Dupy se strzelanie w dron.
Uważajmy, że nas nie podjechali. Wiesz, co robisz?
Widzę gościa tu.
Dronem lecę w kampa im.
A.
Tam dokładnie w okienku. Na zielonym.
Jak się do dołu lata dronem?
Ale fajnie drona widać na tym, na mapie.
No jest dron.
Tu chłopy są w domku, ty.
Ale chłopy będą zdziwione.
Ilu?
Dwóch co najmniej.
Ale
Wyszedł na balkon,
O, wyszedł.
taktyka dobra.
zeskoczył z balkonu.
Biegają koło domku, tam o, wszystko biega dookoła.
Tak, drugi też jest.
Dobra, ewakuacja stamtąd.
Ty nie musisz się ewakuować tym.
Podejdź jeszcze na bloki.
Ty możesz info dawać, Sylo, stamtąd teraz.
Próbuję, ale oni mnie zestrzelą zaraz.
No to co z tego?
No.
Co to C4?
No.
No.
Tak jakby. Tu jest chłop za domkiem. Dojeżdżają ich chyba, jakiś tymek. Nie, drona wyłączyłem. Włącz mi go.
Tu się odojeżdżają. Tu jest na polu gość centralnie.
Na polu.
On tam
Jest nok.
Jej.
C4, o, dostał nawet chłop. Ej, jest nok, to powiedział Sylo, jakby tam znokował gościa właśnie.
No.
Tu jest chłop. O, tutaj w domku jeden. Ha, biega za dronem, debil.
<laughs>
Ała, ała. Zepsuli mi.
No nie.
Zepsuli Sylowi zabawkę, no. Najgorzej. Zabawkę dla Syla zepsuli. Gość z żółtego znacznika dostał wcześniej, jak coś.
Co to jest za broń?
Mosin.
Mosin. Ej, co jest?
Ja myślę, dlaczego tak dziwnie brzmi.
Grę chyba mi skraszowało.
<laughs> 25k.
To jest monitor. <laughs>
<laughs> Mówiłem, bierz.
O?
AWM-ka.
Ale Sylo dostał!
Podnieś. AWM.
A skąd?
Nie wiem.
AWM-a, no, no, no.
Ale kaliber wysoki.
Jezu, ile tu się podnosi. W Warzone się tak nie podnosi.
Wydaje mi się, że to bardziej z lewej było, to jakby z tego
Nie, z prawej gdzieś.
pomarańczowego znacznika. Tyle chcesz zestawy jeszcze?
Lecza się, lecza się.
No oni się tam...
Lecza się.
Podchodzą się.
Jest tu czapa jakaś?
Nie.
Chyba nie specjalnie, wiesz.
Nie specjalnie.
Gość łeb urwał, chłopaki.
No i to tak...
No, widziałem. Byłeś obok mnie.
Poszukaj po domkach.
Właśnie biegam już.
A ty Hogaty skraszować faktycznie grę?
No, loguję się. No tak.
Okej.
23k.
Kontynuuj, daję. Jak nie zginąłem, to się powinienem połączyć.
<laughs> Nie, zginąłeś.
Jestem pod murkiem, nie? Chyba.
Zginąłeś. A nie wiem gdzie.
Tu jest czapa, jedynka.
Ale mi śmieć prawie zapakował z tego bloku.
Dobra jedynka na razie będzie.
O,
Dobra, jestem.
Masz zaznaczone tam.
strzela dalej z tej AWM.
Tam się ładuje wszystko. Gdzie walą? Jak sytuacja?
Do mnie.
Do Syla. Dwa
Okej.
No, jest Boniu.
kaski są tutaj.
Ej, on cheaty
Jest
Znokowałem tutaj na
był
skam za
tym domku.
włączyć.
dwa.
Cheaty był włączyć, boczek.
Pełna.
Co? Gdzie ty? Do kogo ty strzeliłeś w ogóle?
No żółty domek. Zaznaczyłem.
Ta, cheaty odpalił i strzelił. Standardowo.
Gość był bez hełmu tam już.
Gra mi skraszowała TFTF.
<laughs>
Gra mi skraszowała.
I tu w tym domku chodzą.
Mamy strefę jeszcze. Ale mi się już niewygodnie siedzi.
Tam w ligę jeden zagrał. Dobra, dawać ich. Coś jedzie? Motor.
Chłop mógłby się w oknie na chwilę zatrzymać. Oni tam dronem latają. Nad żółtym.
<clears throat> To zdejmij mi tego drona.
Naszą taktykę.
Niech nie mają info.
Tam się dojeżdżają. Dwa te domki obok siebie są goście na piętrach chodzą.
Dostał, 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 dostał od nas dwóch. Tam ktoś ze mną strzelił teraz. Do Hogaty, ty.
Nie, on mnie nie dostał.
To albo ja, albo ty. Dostał? Pod murkiem, dokładnie tam, na zielonym. Zleczył, czy co on zrobił?
Bloków jeszcze strzelają mocno.
Bloków to AWM chyba wyrwałem.
Ty, nawet za blokami tam chłopy są na górce. Tam jest młyn dopiero.
Wszyscy razem. O, dojeżdżają się tam faktycznie, z prawej strony na zielonym.
Ty, tu jest fajny ten.
Jak ja go nie trafiłem? Na litość boską, no.
No, co ty robisz?
Siedzę.
A, okej.
I patrzę tą stronę, a co?
Dobra, dobra, nie, pytam tylko. Tak znieruchomiałeś tam.
Mam powiadomienie na fejsie wyskoczył.
Ale tam dojazd jest. To jakaś strefka. O kurde. Las, ten las.
Strzela coś do nas.
Z bloków.
Bloków, no. Z bloków będą musieli do nas przyjść.
Na dachu są.
Tu niech przychodzą.
Pałki tą, ewakuację robi blok.
Chyba ja.
A, smoki.
A jest tam lina.
Tak teraz trafić kogoś tam i znokować, ale by mieli topę.
To jest! Skąd ja dostałem
Plecy.
No i Kriketon dostał.
Góra, tam AWM-ka.
głowę?
Wejdziesz do środka, to cię podniosę.
Nie wiem nawet skąd totalnie. I też czapkę straciłem, muszę jedynkę wziąć.
I będą lecieć na nas te gostki zara.
Chodź, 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 chodź.
Z ewakuacji.
Ty,
Dawaj, dawaj,
Patrzę, ja sobie cały czas
skąd?
dawaj, dawaj, czekaj, czekaj, bo
obserwuję.
Gdzie ona jest te?
tu się biją.
Musisz pod...
Wylatują, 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 lecą, lecą, lecą.
To jest!
Z
U nas
Do nas?
prawej strony, na blisko gdzieś, z prawej strony.
za domkiem, tak, z tamtej strony za domkiem. Niebieski znaczek na tę okolicę.
What the fuck?
Ej, na blisko nas podjeżdżają.
Co to za dojazd?
Goście są u nas za domkach już.
No tak!
Macie leczenie u mnie.
Ja się leczę, ale może być ciężko.
Śledź, ale w ogóle co tu się stało?
Cio, cio. Gdzieś obok ciebie, Sylo?
No?
Gdzie dokładnie?
Za domkiem u mnie chyba. Niebieski znaczek to okolice.
Coś jedzie tu.
Jeżdżałem, no.
Mamy podjazd chyba z kilku stron.
Mhm.
I to nie jest jeden teamek.
Tu jest obity. Zero, zero ma.
Murek zasłania mi.
Kurde, mogą się podnieść. Ty coś za mną biegnie.
Domku mnie?
To ja byłem.
Nie wiedziałem, że ty żyjesz jeszcze. Gościa jednego znokowałem, ale
Żyję!
Cio?
dostał jeszcze strzała.
U ciebie w domku jest Sylo.
Dwóch u mnie tu jest domku.
Oberwał mocno gość u ciebie w domku.
Już wyjdę.
Jest!
Rzuciłem tam granat, uważaj, Hogaty, granat rzuciłem tam.
Drugi jest jeszcze obity, tu na dole. Jednego znokowałem.
Tak.
Plecy, plecy, plecy.
Leży? W domku u mnie! Zderzyłem się z gościem. Nice!
Zabiłem.
Ktoś biegnie jeszcze.
Dobra.
Jezus
To ja.
Shepard, podnieś.
Maria. Ja podnoszę.
O, Shepard, osłaniaj.
Podnoś, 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 podnoś.
Cio, cio.
Widzę gościa. Jest tam na górze, na żółtym.
Musisz on nas osłaniać teraz. Ale jest masakra teraz, chłopaki.
Na tym, na tej, na wieży, na wieży, na wieży, na wieży. Bieg na górę.
Jerzy nie wierzę, że on jest na wieży. Skop 6.
O, rela.
Jasna dupa. Ja mam 50 bandaży. Ja się leczę, czekaj, spokojnie, uspokoić grę musimy.
Walą do mnie chyba. Ta WMA strzeliła.
Ja się leczę jeszcze, spadam.
Jak ja tego nie trafiłem.
Masz dojazd na blisko, czy?
Na górze, nie, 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 na górze tej wieży jest chłop.
A nie na dachu?
No. On to jest AWM-a, to jest AWM-a.
Gdzie ich macie?
Ja tam nawet nie wychylam. Na wieży, na górze.
Piknij śmieciu jeden, no.
Na górze, na wieży to znaczy, że na tym?
Ta, tu drzwiach.
Na górze, na piętrze.
A.
Położył mnie. Podnieś.
Kurde.
Da się luźno podnieść.
Podnosisz go?
Nie,
Nie.
Nie.
zaraz wejdę, zaraz wejdę, zaraz tam wejdę. Moment. Wejdę tam.
Zamknijcie drzwi sobie najpierw może.
Nie ma tu drzwi. Jak coś.
Nie, nie zdejmę cię. Nie powinien przynajmniej. Fuck, w klatę mnie palną.
W tym domku jest na pewno.
Cio?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Oni podchodzą.
Biegnie do was, biegnie do was.
Podchodzi.
Za murkiem jest.
Leczę się. 2 sekundy.
Jest, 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 jest.
Jego ziomek znokowany. Dobiłem ziomka, jego.
Za plecami.
Lewa strona.
Nie ma tego gościa z AWM-u.
Knock.
Powalimy jednego.
Po prawej jeszcze za murkiem.
HP nie mam.
Jest tu, jest tu, jest tu, na blisko. Nice.
Mamy go, podnoszę cię.
Podnoście się i szybko.
Ale to jest młyn teraz.
Leczenie i 25 sekund.
No.
Tu jest AWM-a do podniesienia.
Jezu, widzowie, jaka to jest dobra gra. Nie chcę AWM-ki.
Ja też nie chcę bębki. Ja się leczę.
Akcja leczonko.
Pierwej.
Żeśmy przetrwali abordaż dwóch teamów co najmniej tutaj.
Silnik. Dobra, dawaj to.
Stało 6 oprócz nas.
Dawaj to.
Jeden miał P90.
Cholera jasna.
Jasna dupa.
Strefy musimy, panowie.
No.
I patrz, ammo by mi brakło.
Niefajna strefa.
Miałem 300 ammo i się przeczekałem z tego.
No ja tak samo.
Strefa leci. Ej, strefa szybko leci tutaj.
No wiem, no nic nie zrobimy.
Wiem, wiem, wiem.
Są tam smoki na lesie.
Mieli jakieś kamizelki lepsze, wszystko jest tak porozbijane.
Tak, smoki są.
Smoki na pomarańczowym znaczniku, ale open.
Widzę, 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 widzę. No, aż ten open to jest.
Jest open giga i ten open nas może tutaj
Tu jest gość.
Ten open z nas.
pozamiatać.
No, najpierw.
O
Będzie lepiej do prawej?
Dobra, koniec, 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 koniec.
kurcze, pieczone.
No próbuję, ale...
Znokowałem jednego.
Ja próbuję biec.
Ja też nie żyję. Może strefa nie do przeżycia.
Ale strefa bije.
Drugiego obiłem jeszcze, ale mnie już znokował.
Ajajaj.
Jednego znokowałem tam. Więc git.
Leczę, leczę się, leczę się.
Tu jest przy mnie jeden.
Nie pomogę, Hogaty, nie mam jak.
No spoko, spoko. Luzik.
I tak żeśmy dużo przetrwali na tych domkach, to jest w ogóle
Tak, jeden jeszcze
Masz dobrą strefę.
kosmos.
może zginąć. Jeden może jeszcze zginąć, bo go nie podniosą pewnie.
No.
Strefę masz dobrą.
Chyba że zginął teraz. Tam leży gość.
Zginął?
Tam powinien leżeć gość. Tam na smoku.
Niech się zatrzyma tylko.
Niech ci się biją, bo to jest... O, dobra. Może widzisz tych po lewej, jak się podnoszą.
Nie widzę, przy smoku są. No wstań na sekundę, no.
Się dziwię, że oni się są w stanie podnosić.
Wypadł.
Nice. <laughs>
Na strzał spadł, nie?
No solówka była.
To chyba to teamek może być.
I... Tak, przy
Oj, oj, oj.
Za drzewem widzisz.
drzewie.
I z prawej.
Nie no.
O!
Jeden teamek to był już.
Teamek jeden.
A, to już jeden team.
To jeden teamek mnie zrobił knocka.
Dobra.
Ale to dobry był meczek. To był naprawdę dobry meczek.